Jakub Jusiński, zapraszam na kolejny odcinek Przewodnika. Dzisiaj moim gościem jest aktor, scenarzysta, reżyser, człowiek kina i teatru Olaf Lubaszenko.
Kłaniam się. Dziękuję za zaproszenie, bardzo mi miło.
Dzisiaj zaczniemy od tego, co jest aktualne najbardziej, czyli od serialu Matka, który można oglądać na platformie Polsat Box Go. Ale pan tam się wciela w człowieka w służby i jak też pan wspomina pracę przy tym serialu?
Było to moje kolejne w życiu spotkanie z reżyserem Piotrem Trzaskalskim. Niezwykle go cenię za jego wrażliwość, uważność i wspaniały zupełnie rodzaj takiej wizji całości. To jest ważne u reżysera. I to, jak Piotr pracuje, jest dowodem na taką tezę, w myśl której nie trzeba być ostrym, nie trzeba krzyczeć, nie trzeba okazywać cech brutalnego zarządcy, żeby bardzo profesjonalnie i skutecznie rządzić takim skomplikowanym organizmem jak ekipa filmowa. Można to robić z czułością, wrażliwością, delikatnie, ale podkreślam, skutecznie. I to właśnie spotyka tych, którzy mają tę radość pracy z Piotrem Trzaskalskim.
On też powiedział takie słowa, pamiętam, że on pochodzi z takich czasów, w których o coś chodziło, tworząc dzieła kultury, w których właśnie w ogóle w sztuce o coś chodziło. Czy miał pan takie wrażenie, że przy tym serialu tworzycie coś naprawdę wartościowego?
To jest ciekawe, bo cytowany przez pana Piotr w tej swojej wypowiedzi użył czasu przeszłego. Ja tymczasem uważam, że niekoniecznie jest tak, że tak już się nie dzieje. Dzieje się tak, tylko nie cały czas, nie zawsze. Wiadomo, że wymagania rynku współczesnego, bo czy tego chcemy, czy nie, to i świat produkcji serialowej, czy filmowej, czy w ogóle telewizja, media stały się elementem rynku właśnie. Więc no, prawa rynku są takie, że musi być zróżnicowana oferta i muszą w niej dominować jednak pozycje o charakterze ściśle rozrywkowym, takie, które nie wymagają wysiłku intelektualnego przesadnego od widza, po prostu mają być miłym sposobem na spędzanie wolnego czasu po trudnym dniu.
Rozrywką.
I ja to rozumiem, no to jest absolutnie oczywiste, ale coraz częściej pojawiają się też w tym wszystkim pozycje, które niosą ze sobą też pewien ładunek wartości, pewien przekaz, pewien rodzaj zaproszenia widza do dyskusji. I co ciekawe, bo dominował u nas i jeszcze chyba pokutuje nawet w naszych głowach, może już nie u przedstawicieli pańskiego pokolenia, przepraszam, to nie jest ageism, to jest po prostu sprawa oczywista. Taki podział na to, że coś jest wartościowe albo coś jest komercyjne, prawda? Albo jest wartościowe i ma przekaz, treść, ambicje, albo jest po prostu rozrywką. I że to jest taka alternatywa, której te dwa bieguny się nawzajem wykluczają. Tymczasem widzę i patrzę na to z satysfakcją, radością i nadzieją, że coraz częściej to wcale nie jest alternatywa. To znaczy, że te punkty się zbiegają i powstają rzeczy niezwykle atrakcyjne formalnie, niezwykle zaawansowane warsztatowo, po prostu świetne profesjonalnie, które się ogląda jak najlepszą rozrywkę, a tymczasem one jeszcze do tego wszystkiego są o czymś i no, nie są banałem, nie są zwykłym wypełniaczem czasu.
Jeżeli chodzi o te produkcje, które nie są banałem, bo jednak przy serialu Matka trzeba dużo myśleć, jest tam zagadka kryminalna.
Tak.
I wracając do pana postaci Kamila Wilczka, nie tego boiskowego, tylko
Pozdrawiamy Kamila Wilczka, tak, z Piasta.
jaki on jest? Może tak, krótko i za chwilę też przejdziemy do...
Jaki jest Kamil z Piasta Gliwice, czy ten?
Nie, z Matki.
Dobra, wiadomo, jakie są reguły tego gatunku. To jest serial, który ma w sobie silne elementy intrygi kryminalnej, więc za dużo też nie mogę zdradzać. Jest on w jakiś sposób zaprzyjaźniony, zakolegowany z główną bohaterką, z Olgą Bołądź. Pewnie łączy ich jakaś sprawa, którą wspólnie rozwiązywali albo po prostu znali się i lubili w przeszłości. I teraz bohaterka wykorzystuje trochę tę relację do tego, żeby jej prywatne śledztwo, żeby ta zagadka, którą ona próbuje rozwikłać i znaleźć prawdę po prostu. Ona dąży do wyjaśnienia prawdy. Prosi Kamila wiele razy o to, żeby jej pomógł przekroczyć jakieś nieprzekraczalne bariery. I co ciekawe, Kamil to robi. Pomaga jej.
Ja pierdolę. Kamil!
Cześć.
Hej!
Załatwiłem ci widzenie. O 16:30 na pół godziny. No tylko, że to za 10 minut. Trzeba się zbierać.
Dziękuję w imieniu własnym i firmy.
Mhm. A wiesz, czego on w ogóle może od ciebie chcieć?
Nie mam pojęcia, nie interesuje mnie to, robię to tylko dla redakcji.
A, czyli to naczelna będzie mi wisieć przysługę. Okej. Co, może chcesz, żebym tam z tobą pojechał?
Nie, dam radę.
Okej, jak uważasz? Popytałem trochę. Ten gość dostał agresora. Niedawno pobił współwięźnia do nieprzytomności. Także uważaj.
Jakoś mnie to nie dziwi.
No to do roboty.
A i gratuluję trzeciej gwiazdki.
I przejdźmy do kolejnego tematu. Serial Rafi. Pan powiedział o tych produkcjach, które są bardziej być może rozrywkowe. Jest to serial komediowy, można powiedzieć, z elementami metafizycznymi, jak to zostało już tak bardzo poważnie powiedziane. I aż chcę się powiedzieć, jakie to uczucie zagrać Boga, bo pan tam zagra.
Czyli zdradzamy, kogo.
Możemy już, myślę...
Jest to bardzo dziwne uczucie, z którym do tej pory się nie spotkałem. Tak sobie myślę żartobliwie, że na szczeblach aktorskiego awansu to jest dość już wysoki poziom. <laughs> Mówię o graniu Boga, więc nie traktuję tego w ten sposób. To nie jest w żadnym stopniu szczyt drabiny, tylko element, bardzo ważny oczywiście element, niezwykle zgrabnego, ciepłego, ale też czasami nieoczywistego projektu, jakim jest Rafi. Tam jest ogromnie dużo poczucia humoru, ogromnie dużo, ale właśnie najbardziej mnie cieszy w tym opisie ten fragment, który mówi o elementach metafizycznych, bo to jest coś, co zawsze chłonąłem jako widz, po prostu z największą radością, ciekawością, kiedy okazuje się, wydaje nam się, że oglądamy coś obyczajowego, fajnego, ale jednak realistycznego, a potem nagle następuje jakiś twist i okazuje się, że te postaci są aniołami, diabłami, duchami. Mamy takie przykłady w historii kina i serialu, i literatury, więc liczę na to, że widownia kupi ten klimat i tę konwencję. Tam jest Paweł Domagała w głównej roli z Zagra Boska. Ja mam przyjemność głównie spotykać się na planie z Pawłem i z takimi niesamowitymi osobistościami jak Danuta Stenka, wielka aktorka. No i jest Rogucki, Piotr Rogucki.
Którego wcześniej nie znałem, a który zawsze mnie bardzo ciekawił jako aktor i jako artysta, który śpiewa.
Jest to produkcja komediowa i tak się zastanawiam, czy w obliczu takiej obsady było dużo śmiechu na planie, chociaż często zachodzi taka zasada, że jeżeli jest śmiech na planie, to jest płacz na ekranie.
Ciekawe, że ta zasada, wejdę panu w słowo, nie działa w drugą stronę. Znaczy nie ma takiej zasady, że jak jest poważnie na planie, to wychodzi bardzo śmieszny film. Gdyby to było takie proste, to zapewne stosowalibyśmy tę zasadę i mieli gwarancję, że film będzie taki, że boki zrywać. Ale to tak nie działa. To są takie piękne, bardzo efektowne, ale jednak bonmoty, takie aforyzmy, które z rzeczywistością mogą czasem mieć coś wspólnego, ale generalnie niekoniecznie. Powiem panu, że grałem kiedyś Lucyfera w teatrze. Myślałem sobie, co jest najważniejsze w tej postaci, kiedy ją próbowałem budować, jakoś ją ugryźć. I pomyślałem sobie wtedy, że najważniejsze jest to, że na pytanie, jak się zachowuje ten Lucyfer, odpowiedź brzmi, jak chce. On się zachowuje jak chce, ponieważ ma ku temu możliwości. Oczywiście mówimy o Lucyferze w cudzysłowie. I teraz trochę to wróciło, bo jeżeli tamten się zachowywał jak chciał, no to co dopiero ten, który ma dużo, dużo większe możliwości. To jest fascynujące, ten świat, który tam został napisany.
Jeżeli chodzi o seriale komediowe i produkcje komediowe i też o humorze na planie, no ciężko z panem nie zacząć tego tematu, jeżeli chodzi o komedię i chciałem też zahaczyć o taką tematykę aktualny stan polskiej komedii, bo z jednej strony wiem, że każde pokolenie ma swoją taką paczkę filmów i takich reżyserów swoich ulubionych i kiedyś właśnie były to filmy Barei, później kolejne pokolenia to są oczywiście pana już filmy, pokolenia, które się wychowały na pańskich komediach i ja się tak zastanawiam, dlaczego kiedyś dla mnie te filmy były kultowe, a te scenariusze i te teksty stawały się kultowe i my z kolegami sobie wymienialiśmy się różnymi dialogami, a dlaczego już dzisiaj nie powstają takie produkcje?
Zmienił się świat, ilość możliwości, bodźców, źródeł, z których płyną do nas inspiracje, jest nieskończenie większa niż kiedyś. Kiedyś było tego znacznie mniej. Za czasów wspaniałego, wielkiego Stanisława Barei było tylko kino i telewizja. Oczywiście były książki, ale o tym akurat nie rozmawiamy, bo tu nie jest biblioteka, tylko to, co jest. Więc rozmawiamy o filmie i o telewizji.
Pan Stanisław Bareja był siłą rzeczy bardzo ważnym głosem, bo wszyscy to oglądali. Jednocześnie, albo prawie jednocześnie. Później Juliusz Machulski wspaniale zupełnie przemawiał do widzów w latach 80. i 90., ale też tych źródeł, czy powiedzmy nośników, na jakich to do nas docierało, było stosunkowo mało. Potem były lata 90., początek 2000, a potem świat się zaczął naprawdę tak niezwykle dynamicznie zmieniać, że już po czasie, kiedy ja robiłem te najbardziej, powiedzmy, znane filmy, to wszystko się zmieniło. Zaczął się zmieniać rozkład widzów pomiędzy kinem, telewizją, internetem. Więc dzisiaj może nie jest tak, że coś jednocześnie wzbudza tę samą emocję u milionów ludzi, jak to było kiedyś. Chociaż trochę to wraca, tylko w innej formie. To, co robią platformy streamingowe, pozwala nam doświadczyć czegoś wcześniej niedoświadczalnego, czyli tego, że film, produkcja, która powstała tu albo serial, tu u nas, za kilka miesięcy jednocześnie trafia do dziesiątków milionów ludzi, czy do dziesiątek milionów ludzi na całym świecie tego samego dnia. To jest zupełnie niesamowite. No ale to też jest rozproszony odbiorca, ponieważ <clears throat> no, gdzie się możecie spotkać, jeśli pan i jeszcze 6 milionów ludzi na świecie będzie miało tę samą emocję na temat jakiegoś filmu w tym samym czasie, to gdzie się spotkacie? No, nie spotkacie się. Najwyżej wymienicie sobie jakieś komentarze gdzieś na forach czy na mediach społecznościowych.
W mediach społecznościowych.
Więc świat się po prostu zmienił i może stąd pańskie wrażenie, że nie powstają już filmy, które budziłyby taki sam rodzaj emocji w odbiorcy.
Widz się zmienił, jego koncentracja, też wszystko tak jakby szybciej.
Tak.
Ciekawe, czy może na polskim rynku kiedyś...
Chociaż niektórzy aktorzy mówią, przepraszam już, że jak widz okazuje zniecierpliwienie albo daje znać w teatrze, że nie słyszy, to trzeba grać wolniej i ciszej.
Aha.
Więc może nie powinniśmy ulegać tym potrzebom, tylko właśnie wręcz przeciwnie, robić jeszcze bardziej monumentalne, majestatyczne i wycyzelowane ujęcia. Nie, to już się dzisiaj nie sprawdzi. To pewnie będzie tak, że film tak zwany festiwalowy, artystyczny będzie trwał. Będzie trwał, ale nie będzie stanowił już takiego znaczącego ułamka całkowitej produkcji. Trochę szkoda, ale z drugiej strony Czy ja wiem? Są dowody namacalne od wielu już lat, od kilkunastu lat, może od 10, że twórczość zgodna z tymi wymogami nowego rynku, rozproszonego widza, który ogląda na małych nośnikach, na małych urządzeniach, w niekomfortowych warunkach, nie w skupieniu sali kinowej, powstają rzeczy wartościowe. Takie, którym udaje się połączyć i możliwość przykucia uwagi tego rozproszonego widza i jednocześnie przenieść, ocalić wartości artystyczne i intelektualne. To jest piękne. No, to jest piękne, bo ja bym to traktował raczej jako wyzwanie, a nie jako powód do użalania się czy krytykowania.
Chciałem jeszcze zapytać, bo takie mamy filmy w naszej ofercie Polsat Box Go, takie jak Wygrać Marzenia, Na chwilę, na zawsze. I ja zauważyłem taką...
Ja tam występuję w obu.
Tak, ja się tak zastanawiam, bo wciela się pan w jednym filmie w prezesa związku, w drugim dyrektora ośrodka i ja tak myślę sobie, czy aktorska profesura, nazwijmy to tak, nie polega trochę na tym, że aktor wraz z wiekiem i doświadczeniem wciela się w takie postaci nadzorców pewnych organizacji lub po prostu wysoko postawionych osób.
Czy nawiązuje pan do postaci Pana Boga w ten sposób finezyjny, bo to jest też, można powiedzieć, stanowisko kierownicze.
Troszeczkę tak.
No coś takiego jest. Wie pan, trudno sobie wyobrazić, żebym teraz zagrał 19-letniego pracownika poczty, który podgląda kogoś przez lunetę. No po prostu takie są prawa biologii, kalendarza i naszego życia tu na ziemi, że z wiekiem jesteśmy predestynowani do, czy predysponowani do robienia innych rzeczy. Trochę się cieszę, bardziej się cieszę niż martwię, że tak jest, bo powiedzmy, że zawsze miałem taki temperament, powiedzmy trochę starszego człowieka niż byłem. I mogę powiedzieć, że prorocze w pewnym sensie okazały się słowa, które wypowiadał Leon Niemczyk, mój ukochany Leon Niemczyk. Mogę powiedzieć, że byliśmy ze sobą zaprzyjaźnieni. W serialu Życie Kamila Kuranta, w którym debiutowałem w 1981 roku. I tam ten Leon, który grał narzeczonego mojej mamy, którą grała Ewa Dałkowska, tak patrzył na tego dzieciaczka i mówił, czy ten chłopak jest jak austriacki emeryt. I muszę powiedzieć, że po prostu po 40 latach wiekiem dorosłem do swojego temperamentu.
A jednocześnie pracowałem nad tym przez te wszystkie lata, żeby ekspresja, którą proponuję w swoim działaniu zawodowym, ale też w takich rozmowach, nie była monotonna, nie była jednostajna, nie była po prostu zbyt nudna, bo trochę nudna musi być, no bo jaki prelegent, taka ekspresja.
<laughs> Panie Olafie, na koniec, króciutko, króciutko, czy możemy się spodziewać jakiegoś nowego filmu w pańskiej reżyserii?
Chciałbym. Zrobiłem 6. Szóstka to pozycja, na której gra w naszej reprezentacji Grzegorz Krychowiak albo Krystian Bielik. Ale ja, kiedy jeszcze grałem w piłkę, zawsze grałem z ósemką. I tak mi chodzi po głowie ta ósemka. To byłby mój plan reżyserski na życie, a zarazem marzenie, bo wiemy o tym dobrze, że każdy plan tak naprawdę jest tylko marzeniem.
Panie Olafie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Szanowni Państwo, poproszono mnie o wybranie kilku filmów, które chciałbym Państwu zarekomendować. Na początek Zabawa, zabawa Kingi Dębskiej. Film bardzo, bardzo poruszył mnie, kiedy go widziałem. Tytuł jest zdecydowanie gorzko-ironiczny. Film opowiada o problemie alkoholu, problemie alkoholowym, o tym, co alkohol robi z ludźmi, w tym wypadku konkretnie z bohaterkami. Jest ich kilka. Pięknej kreacji aktorskiej, bardzo ciekawie, wciągająco i poruszająco opowiedziana historia ku przestrodze i refleksji.
Możemy zrobić badanie krwi i stwierdzić, czy jest pijana.
Człowieku, ta pani nie jest zwykłym obywatelem. Przepraszam.
I nie wiedziałem, że są obywatele różnej kategorii.
To się dowiedziałeś.
Kolejny film, o którym mogę powiedzieć coś zdecydowanie dobrego, to 25 lat niewinności, sprawa Tomasza Komendy. Film wyreżyserowany przez Jana Holoubka ze wspaniałą rolą Piotra Trojana. Nie tylko zresztą jego. No, to jest przykład kina, które ma niezwykle silny związek z naszą społeczną rzeczywistością. Opowiada o sprawie autentycznej, sprawie, którą żyła cała Polska. No i o takiej sprawie, w której ta sprawiedliwość pokazuje, że wprawdzie po wielu, wielu, wielu latach, ale jednak jest. A więc również z tego powodu warto ten film zobaczyć.
Policja! Odsuń się! Policja! Siadaj!
Sąd uznaje oskarżonego Tomasza Komendę za winnego zabójstwa.
Szanowni Państwo, kolejny film, o którym powiem coś dobrego z przekonaniem, to Zimna wojna. Ale nie dlatego, że jest zima, tylko dlatego, że po prostu to jest świetny film w reżyserii Pawła Pawlikowskiego, który to reżyser zaangażował wybrany idealny duet głównych bohaterów, a mianowicie Joannę Kulig i Tomasza Kota, i w piękny, nastrojowy sposób sfilmowane i również, co nie bez znaczenia, stało się wstępem do zagranicznych, naprawdę poważnych karier tych dwojga aktorów, z czego się bardzo cieszę i jako obywatel jestem tak dumny, jak wtedy, kiedy widzę, że nasi sędziowie prowadzą świetny mecz finałowy Mistrzostw Świata. Mówię poważnie. To jest ten rodzaj satysfakcji, którą każdy z nas powinien mieć, kiedy komuś z nas udaje się odnieść sukces.
Ja chłopca haps za szyję, będę kochać, póki żyję, będę kochać, póki żyję.
Proszę Państwa, kiedyś się mówiło tak, że film, którego akcja dzieje się w lecie, musi być wypuszczany do kin czy na antenę w lecie, a taki, którego akcja dzieje się w zimie, zimową porą. No i tu mamy taki przypadek, kiedy możecie Państwo w tę zimę przełomu lat 2022-2023 obejrzeć sobie film zimowy. Chciałbym powiedzieć, że to jest lekki film, ale bym skłamał. Film nazywa się Dom Zły, jest dziełem reżysera jednego z najważniejszych w historii naszego kina, Wojciecha Smarzowskiego. To był mój pierwszy kontakt z jego kinem i muszę powiedzieć, że niezwykle mnie poruszył i kreację aktorów mam przed oczyma do dzisiaj. Widziałem film bardzo dawno. Myślę tu o Arkadiuszu Jakubiku czy Bartku Topie i Marianie Dziędzielu. To naprawdę mocny film. Proszę Państwa, na koniec coś wesołego, a przynajmniej sympatycznego. Komedia świąteczna, w której miałem przyjemność wystąpić, zagrać kogoś, Zbliżonego do Świętego Mikołaja. Celowo używam takiej formuły, bo to na pewno nie był Święty Mikołaj w sensie ścisłym. Film w reżyserii Michała Kwiecińskiego sprzed dobrych kilku lat, we wspaniałej obsadzie. Spędziliśmy 2 miesiące w Gdańsku. Śniegu w ogóle nie było, ale udało się zrobić zimę i jest tam dużo ciepła i fajne, fajne role koleżanek, kolegów. Świetna opowieść. Polecam, można się ogrzać nie tylko ciepłem kominka, ale również ciepłem bijącym w nieoczywisty sposób, ale jednak z ekranu w tym filmie.
Jak ty wyglądasz, bidulko.
Nie wychodzę z łóżka.
No i bardzo dobrze.
Dzień dobry.
Kocham cię.
Robię to tylko dla pieniędzy.